Udało się pozyskać syntetyczny patronit.
Doskonale. Dzięki temu minerałowi będziemy w stanie polecieć jeszcze dalej. Dotrzeć na kraniec wszechświata, robić rzeczy, o jakich wcześniej nam się nie śniło.
Widzę nieznany statek na kursie przechwytującym. I bogate złoża patronitu.
Panie Brazow! Pełne banany! Cześć, tutaj kapitan oraz pan Brazow. O, umiesz jak Spock, widzę, nie?
Siema.
Proszę bardzo, no, umie, umie. Okej, obejrzeliście krótką historię, którą wymyśliliśmy, którą e, przygotowaliśmy e, na temat właśnie tajemniczej substancji zwanej patronit. E, I taka substancja ma <laughs> taką nazwę nieprzypadkowo. W sumie trochę nas e, zainspirował jeden filmik też odnośnie właśnie Patronite'u, bo o Patronite chodzi. Już od jakiegoś czasu Patronite Astrofazy istnieje. Ja z tym się nie afiszowałem, jak to się mówi, ponieważ chciałem to wszystko fajnie przygotować. Chcieliśmy z panem Brazovem zacząć właśnie robić em, lepsze produkcje, takie jak na przykład to, co widzicie teraz, czyli ostatnia Astrofaza, która osobiście uważam, że wyszła naprawdę, naprawdę, naprawdę świetnie. No i właśnie stąd Patronite. Patronite pomógłby nam robić jeszcze lepsze rzeczy, jeszcze wyższej jakości. Zresztą możecie sobie poczytać właśnie o tych naszych celach, tym co chcemy robić na stronie Patronite'a, którą stworzyliśmy. Wiele rzeczy generalnie jesteśmy w stanie zrobić sami, po prostu poświęcając na to swój czas, no ale pewnych rzeczy przeskoczyć się nie da, no i najzwyczajniej w świecie budżet pomaga. Dlatego mamy taki właśnie apel, że jeżeli jesteś w stanie pomóc, dorzucić się po prostu do tej wspólnej skarbonki na rozwój kanału Astrofaza, no to tutaj w linku, który znajdziesz w opisie filmu, możesz sobie właśnie wejść, zobaczyć, jak to wszystko wygląda. A jeśli nie możesz, no to oczywiście nie ma żadnego problemu. Natomiast możesz na przykład pokazać ten filmik gdzieś dalej i w ten sposób też się przyczynić do rozwoju, dalszego rozwoju Astrofazy. To trzyma Patronit, ten może mówić, więc przekazuję Patronit panu Brazowowi.
I cicho.
<laughs> I już nie mogę mówić.
<laughs> I cicho. E, w skrócie, dzięki pozyskanym środkom będziemy mogli troszkę z kapitanem popodróżować. Nie tylko po kosmosie, ale także po Polsce, pozwiedzać fajne miejsca, ponagrywać fajne materiały, co już zaczęliśmy w sumie robić.
Mhm. Mhm. No tak.
E,
Astrofaza, jak to zawsze powtarzasz, wyszła z domu w końcu.
wreszcie.
E, mamy w planach fajne odcinki, takie jak na przykład... Aha, faktycznie, muszę mieć patronit, żeby... żeby <laughs> patronit. <laughs> Świetna nazwa. E, żeby mówić. Także mamy w planach na przykład bardzo fajny odcinek o terraformacji, ale chcieliśmy go wykonać w pewnym tajemniczym miejscu w Polsce, na południu Polski, gdzie po prostu krajobraz wygląda właśnie jak na jakiejś obcej planecie. No i takie rzeczy, um, takie rzeczy jakby w takich rzeczach pomoże właśnie tutaj ten profil na Patronite. Um, dodatkowo też sprzęt, wiadomo, że pewnych rzeczy też się nie przeskoczy. Żeby pokazać niektóre rzeczy fajnie, trzeba je pokazać za pomocą e, odpowiedniego sprzętu.
A sprzętu nie mamy.
<laughs> No trochę mamy, tak? No, udało się, udało się siłami własnymi, wspólnymi i różnymi innymi zgromadzić tego, ale wiadomo, że...
Trochę mamy.
Yy, znaczy tak, przede wszystkim... Aha, bo ja nie mam patronitu.
No właśnie.
Przede wszystkim, żeby nie było tak, że kupa sprzętu, zero talentu. No ja myślę, że pan Brazow już się wykazał swoim talentem. E, więc...
A nagrywałem komórką.
A nagrywał komórką. Nie no, komórką nie nagrywał. No dobra, słuchajcie, w każdym razie, żeby nie przeciągać i struny, i tego e, filmiku, bo to nie o to chodzi. To jest po prostu taka informacja. Jeśli ktoś ma ochotę, ma możliwości, e, to serdecznie zapraszamy. No i chcemy przede wszystkim, żeby każda astrofaza wyglądała przynajmniej tak dobrze, a na pewno jeszcze lepiej, e, jak to, co zrobiliśmy do tej pory. No to cóż, żegnamy się. Dzięki wielkie z góry wszystkim za pomoc i do zobaczenia w kolejnych produkcjach. Cześć!